Julian Stern spędził swoje dwudzieste ósme urodziny w samotności, w apartamencie na szczycie wieżowca, z którego roztaczał się widok na całe miasto pulsujące światłami niczym rozrzucone klejnoty. W dłoni trzymał kieliszek drogiej whisky, ale jej smak był jałowy, tak samo jak wszystko inne w jego życiu. Był ucieleśnieniem sukcesu, genialny programista, który w wieku dwudziestu dwóch lat sprzedał swoją pierwszą firmę za kwotę, która zapewniłaby mu dostatnie życie do końca jego dni. Zamiast spocząć na laurach, pomnożył majątek, inwestując z zimną, niemal nadludzką precyzją. Jego imię było synonimem bogactwa i władzy w świecie technologii. A jednak w ciszy swojego sterylnego, minimalistycznego domu czuł jedynie wszechogarniającą pustkę. Pieniądze kupiły mu wszystko oprócz tego, co stracił jako dziecko ciepła rodziny, zniszczonej w tragicznym wypadku samochodowym, który przeżył jako jedyny. Od tamtej pory budował wokół siebie mury, tak wysokie i grube jak jego portfel. Relacje z ludźmi traktował transakcyjnie, a emocje uważał za balast, niepotrzebną słabość w świecie rządzonym przez logikę i zysk. Ale tej nocy, patrząc na migoczące miasto, poczuł ukłucie czegoś, czego nie czuł od lat, dojmującej samotności. Jego asystentka, widząc jego apatię, zasugerowała mu zaangażowanie się w działalność charytatywną. To było dobre dla wizerunku, a może, jak nieśmiało dodała, dobre dla duszy. Julian prychnął na słowo dusza, ale pomysł poprawy wizerunku publicznego wydał mu się racjonalny. Kilka dni później, otoczony przez dziennikarzy i błyski fleszy, stanął przed drzwiami miejskiego domu dziecka numer trzeci. Był to stary, zaniedbany budynek z cegły, którego ponury wygląd kontrastował z jego nienagannym, szytym na miarę garniturem. Dyrektorka placówki, pulchna kobieta o imieniu Elżbieta Kowalska, przywitała go z uśmiechem tak słodkim, że aż mdlącym. Opowiadała o swoich kochanych aniołkach i trudnościach finansowych, rzucając co chwila spojrzenia na kamery. Julian ledwo jej słuchał. Wypisał czek na zawrotną sumę, czując jedynie irytację i chęć jak najszybszego powrotu do swojego uporządkowanego świata. Gdy dyrektorka oprowadzała go po placówce, jego wzrok przykuła mała postać w kącie wspólnej sali. Dziewczynka, może sześcioletnia, siedziała na starym, poobijanym wózku inwalidzkim, pochylona nad kartką papieru. Jej jasne włosy opadały na twarz, a w jej skupieniu było coś, co wyróżniało ją z hałaśliwego tłumu innych dzieci. Była jak mała, cicha wyspa w morzu chaosu. Pani Kowalska, podążając za jego spojrzeniem, machnęła ręką z lekceważeniem. Ach, to Lena. Taki nasz mały, smutny przypadek. Niestety, jest niepełnosprawna od urodzenia. Trudno znaleźć dla niej dom, Julian poczuł dziwny impuls. Coś w spokoju i samotności tej dziewczynki odbiło się echem w jego własnej pustce. Zignorował próbę dyrektorki, by pokazać mu bardziej radosne dzieci, i podszedł do Leni. Kiedy się zbliżył, podniosła głowę.
Jej oczy, wielkie i błękitne, były pełne ostrożności, ale i niezwykłej głębi, jakiej nie spodziewał się u tak małego dziecka. Na kartce rysowała skomplikowaną plątaninę gwiazd i planet. Co to jest? Zapytał, a jego głos, zwykle stanowczy i chłodny, zabrzmiał obco nawet dla niego samego. Droga mleczna, szepnęła, nie patrząc na niego. Ale stąd jej nie widać, przez światła miasta, to krótkie spotkanie nie dawało mu spokoju. Wrócił do swojego apartamentu, ale obraz cichej dziewczynki na wózku inwalidzkim, rysującej odległe galaktyki, prześladował go. Po raz pierwszy od lat poczuł coś więcej niż nudę czy irytację. Czuł ciekawość. Postanowił wrócić do sierocińca, tym razem bez kamer i świty. Chciał zrozumieć, dlaczego ta mała, krucha istota tak bardzo go poruszyła. Jego kolejne wizyty były dyskretne. Przynosił Lenie książki o astronomii i profesjonalne kredki. Siadał obok niej w milczeniu, obserwując, jak jej małe palce z precyzją tworzą na papierze całe wszechświaty. Powoli, bardzo powoli, zaczęła się przed nim otwierać. Opowiadała mu o gwiazdozbiorach, o czarnych dziurach i o marzeniu, by kiedyś zobaczyć prawdziwą zorzę polarną. Mówiła cicho, z wahaniem, jakby bała się, że jej słowa mogą zostać użyte przeciwko niej. Podczas tych wizyt Julian zaczął zauważać niepokojące szczegóły. Wózek Leni był w opłakanym stanie, jedno koło ciągle się blokowało, a tapicerka była przetarta do gołego metalu. Jej ubrania, choć czyste, były wyblakłe i za małe. Pamiętał czek, który wypisał pieniądze, które mogłyby wyposażyć całą placówkę w najnowocześniejszy sprzęt. Gdzie one były? Zauważył też strach w oczach Leni i innych dzieci, gdy w pobliżu pojawiała się dyrektorka Kowalska. Jej słodki uśmiech wydawał mu się teraz maską, pod którą kryło się coś zimnego i okrutnego. Zaczął rozmawiać z jedną z młodszych opiekunek, Anną. Była to cicha, ciepła kobieta, która jako jedyna traktowała Lenę z prawdziwą czułością. Początkowo była nieufna, ale widząc autentyczne zainteresowanie Juliana, w końcu zdobyła się na odwagę. Opowiedziała mu o rzeczywistości panującej w sierocińcu. Pani Kowalska rządziła placówką żelazną ręką. Dona, zwłaszcza te gotówkowe, w dużej mierze znikały. Dzieci były niedożywione, a te wymagające specjalnej opieki, jak Lena, były traktowane jak ciężar. Medykamenty były reglamentowane, a prośby o nowy sprzęt rehabilitacyjny ignorowane. Dyrektorka uważała to za niepotrzebny wydatek. Gniew, który poczuł Julian, był czysty i zimny. To nie była biznesowa kalkulacja, to była pierwotna furia. Po raz pierwszy w życiu jego bogactwo nie było tylko narzędziem do pomnażania władzy, ale potencjalną bronią w obronie kogoś bezbronnego. Zatrudnił najlepszych prywatnych detektywów i audytorów. W ciągu tygodnia mieli niezbite dowody. Elżbieta Kowalska od lat systematycznie defraudowała fundusze przeznaczone dla dzieci, prowadząc luksusowe życie kosztem ich cierpienia. Julian zmagał się sam ze sobą.
Stary Julian po prostu przekazałby dowody policji i zniknął, zamykając za sobą sprawę. Ale nowy Julian, ten, który spędzał popołudnia, słuchając o mgławicy Oriona, nie mógł na tym poprzestać. Myślał o Lenie, pozostawionej w systemie, który ją zawiódł. Myślał o jej smutnych, mądrych oczach i jej marzeniu o gwiazdach. I wtedy w jego zimnym, analitycznym umyśle zrodziła się myśl tak radykalna i przerażająca, że aż zaparło mu dech. Chciał ją adoptować. Chciał dać jej dom, bezpieczeństwo i teleskop tak wielki, by mogła zobaczyć pierścienie Setene. Ta decyzja była punktem zwrotnym. Porzucił swój emocjonalny pancerz i rzucił się w wir działania. Wiedział, że Kowalska nie podda się bez walki. Była dobrze ustosunkowana, miała w mieście opinię świętej. Potrzebował czegoś więcej niż tylko raportu finansowego. Potrzebował publicznej konfrontacji, która zniszczyłaby jej reputację bezpowrotnie. Okazja nadarzyła się wkrótce. Jego firma organizowała coroczną galę charytatywną, na której zbierała się cała śmietanka towarzyska miasta. Pani Kowalska, jako dyrektorka szanowanej placówki, była gościem honorowym. To miała być jej scena, jej moment triumfu. Julian postanowił zamienić go w jej upadek. Tego wieczoru, gdy wszedł na salę balową, czuł na sobie spojrzenia wszystkich. Wyglądał jak zwykle nienaganny garnitur, pewny siebie uśmiech. Ale w środku toczyła się burza. Czuł strach, ale i determinację, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. W tłumie dostrzegł Annę, którą zaprosił osobiście. Obok niej, w nowej, prostej sukience, siedziała Lena. Jej oczy były szeroko otwarte z podziwu dla świateł i luksusu, ale gdy jej wzrok spotkał się z jego, Julian zobaczył w nim coś nowego zaufanie. To małe ziarenko zaufania dało mu siłę, której potrzebował. Gdy nadszedł czas jego przemówienia, na sali zapanowała cisza. Wszyscy spodziewali się nudnej, korporacyjnej mowy o zyskach i filantropii. Julian podszedł do mikrofonu, ale zamiast mówić o swojej firmie, zaczął mówić o sobie. Opowiedział o samotności, o pustce, którą przez lata próbował wypełnić pieniędzmi. Mówił o tym, jak sukces uczynił go ślepym na prawdziwe wartości. Przez lata wierzyłem, że wartość człowieka mierzy się stanem jego konta, powiedział, a jego głos drżał z emocji. Myliłem się. Prawdziwą wartość odkryłem kilka tygodni temu w miejskim domu dziecka numer trzy. Odkryłem ją w osobie małej dziewczynki, która ma więcej siły, mądrości i godności w swoim małym ciele, niż ja w całym swoim życiu, spojrzał w kierunku pani Kowalskiej. Jej uśmiech zamarł, a w oczach pojawił się błysk paniki. Julian kontynuował, a jego głos nabierał mocy.
Ta dziewczynka marzy o gwiazdach, ale osoba, która miała się nią opiekować, osoba, którą dziś honorujemy, wolała inwestować w diamenty niż w jej przyszłość. Na ogromnym ekranie za nim, zamiast logo firmy, pojawiły się skejni dokumentów bankowych, faktur za luksusowe wakacje, biżuterię, wszystko opłacone z konta sierocińca. Na sali podniósł się szmer niedowierzania i oburzenia. Elżbieta Kowalska zerwała się na równe nogi, krzycząc, że to oszczerstwa, że ten człowiek oszalał. Ale Julian nie skończył. Dał znak Annie. Opiekunka delikatnie popchnęła wózek Leni w stronę sceny. Dziewczynka była przerażona, ale gdy Julian ukląkł przed nią, by znaleźć się na poziomie jej wzroku, jej strach ustąpił. Lena, czy jest coś, co chciałabyś powiedzieć? Zapytał cicho. Wszyscy wstrzymali oddech. Dziennikarze rzucili się do przodu z mikrofonami. Lena spojrzała na Juliana, potem na twarze setek obcych ludzi, a na końcu na kipiącą z wściekłości dyrektorkę. Wzięła głęboki oddech, a jej cichy, dziecięcy głos, wzmocniony przez mikrofon, rozbrzmiał na całej sali z krystaliczną czystością. Pani Kowalska mówiła, że jestem zepsuta. Że przez ten wózek nikt mnie nigdy nie pokocha. Mówiła, że jestem tylko kosztem, w jej głosie nie było żalu, tylko proste stwierdzenie faktu. Zrobiła pauzę, a jej wzrok ponownie spoczął na Julianie. Ale potem przyszedł pan Julian. On nie pytał, ile kosztuje mój wózek. Przyniósł mi książki o kosmosie. Powiedział, że moje rysunki gwiazd są piękne. Powiedział, że nie jestem zepsuta, tylko inna. I obiecał, że kiedyś zabierze mnie w miejsce, gdzie nie ma świateł, i pokaże mi drogę mleczną przez prawdziwy teleskop. Spojrzała prosto w oczy Juliana, a łzy zaczęły płynąć po jej policzkach. On nie widzi wózka. On widzi mnie. Te proste, szczere słowa uderzyły Juliana z siłą fizycznego ciosu. Cały mur, który budował przez lata, runął w jednej chwili. Poczuł, jak łzy napływają mu do oczu i spływają po twarzy, po raz pierwszy od dnia wypadku jego rodziców. To nie były łzy smutku, ale łzy ulgi, oczyszczenia i miłości tak potężnej, że niemal go powaliła. Klęcząc przed tą małą dziewczynką, w świetle Jupiterów, w obliczu całego miasta, Julian Stern, milioner, potentat, geniusz finansowy, płakał jak dziecko. Na sali zapanowała absolutna cisza, a potem rozległy się gromkie brawa. To był koniec Elżbiety Kowalskiej. Jej kłamstwa zostały o w najbardziej upokarzający sposób. Ochrona wyprowadziła ją z sali, a ona krzyczała i rzucała oskarżenia, ale nikt już jej nie słuchał. Tego wieczoru, w cichym pokoju z dala od zgiełku, Julian trzymał Lenę w ramionach. Dziewczynka przytuliła się do niego mocno, jakby bała się, że to wszystko jest tylko snem. Już nikt cię nigdy nie skrzywdzi, wyszeptał w jej włosy.
Obiecuję, proces adopcyjny, dzięki jego wpływom i oczywistym okolicznościom, został przyspieszony. W ciągu kilku miesięcy Lena oficjalnie stała się Leną Stern. Jej nowy dom nie przypominał już sterylnego laboratorium. Ściany salonu zdobiły jej rysunki galaktyk, a w centralnym miejscu, przy ogromnym oknie, stał potężny teleskop. Julian zatrudnił Annę jako domową opiekunkę i nauczycielkę Leni, tworząc w ten sposób małą, niekonwencjonalną, ale pełną miłości rodzinę. Mijały miesiące, a potem lata. Lena rozkwitła. Dzięki najlepszej opiece medycznej i intensywnej rehabilitacji, jej stan fizyczny znacznie się poprawił. Poruszała się na nowoczesnym, lekkim wózku, który dawał jej niezależność. Ale największa zmiana zaszła w jej wnętrzu. Zastraszona, cicha dziewczynka zmieniła się w radosną, pewną siebie młodą osobę, której pasja do nauki inspirowała wszystkich wokół. Julian również się zmienił. Jego firma wciąż prosperowała, ale on sam nie był już jej niewolnikiem. Nauczył się delegować obowiązki, by mieć czas na to, co najważniejsze, na wspólne odrabianie lekcji, na wieczorne obserwacje nieba, na głośny śmiech, który teraz wypełniał jego dom. Odkrył, że prawdziwa radość nie kryje się w rosnących słupkach na giełdzie, ale w ciepłym uścisku małych rąk i w błysku dumy w oczach dziecka, gdy po raz pierwszy samodzielnie zidentyfikuje na niebie konstelację Andromedy. Pewnej letniej nocy zabrał Lenę i Annę daleko za miasto, w miejsce, gdzie niebo było atramentowo czarne i usiane milionami gwiazd. Rozstawił teleskop. Gdy Lena po raz pierwszy przyłożyła oko do okularu i zobaczyła na własne oczy mglistą smugę Drogi Mlecznej, wydała z siebie cichy okrzyk zachwytu. Jest piękniejsza, niż sobie wyobrażałam, szepnęła, a w jej głosie brzmiała czysta, nieskażona radość. Julian stanął za nią, kładąc dłonie na jej ramionach. Patrzył na jej rozpromienioną twarz, oświetloną jedynie blaskiem odległych gwiazd, i zrozumiał. Przez całe życie gonił za sukcesem, budując imperium z zer i jedynek. Aż w końcu mała dziewczynka na wózku inwalidzkim nauczyła go, że największe skarby wszechświata nie są ukryte w sejfach bankowych, ale w sercu, które potrafi kochać. Znalazł swój cel, swoje odkupienie i swoją rodzinę. I patrząc w gwiazdy, wiedział, że w końcu, po tak wielu latach, naprawdę wrócił do domu.